Shalom Aleichem, jesteście tam? No mam nadzieję, że jesteście, bo idziemy w wasze ulubione miejsce. Idziemy do koszernego supermarketu. Miałem nie nagrywać już w koszernych supermarketach, ale przerwa w tym nagrywaniu w sklepach trwała coś około 2 lat i wielu z was do mnie pisze, że chcieliby znowu iść na wycieczkę do supermarketu. No i oczywiście dużo nowych subskrybentów na kanale, którzy nie byli na takiej wycieczce, tak wiecie, tak prawie że na żywo, nie? Mogą obejrzeć filmy, ale ta wycieczka jest taka najświeższa będzie. Jesteśmy w Waszyngtonie, w zasadzie w Silver Spring, niedaleko Waszyngtonu, stolicy Stanów Zjednoczonych. Idziemy do supermarketu. Shalom Kosher się nazywa, Shalom Kosher po polsku, z polską <laughs> wymową taką dziwną. A więc Shalom Kosher, a idziemy do sklepu, idziemy zobaczyć, co w supermarkecie. Jeszcze nigdy nie byłem w tym supermarkecie. Ja jestem tutaj w Waszyngtonie, załatwiam pewne rzeczy i po prostu byliśmy już w synagodze, teraz pójdziemy do supermarketu, zobaczymy, jak supermarket w Waszyngtonie wygląda, w zasadzie w Silver Spring. Gotowi na wycieczkę? Idziemy. Z tego, co widzę, to tu w ogóle są same takie koszerne biznesy. Tam widzę Baker Cafe, kosher pastry, czyli koszerne takie jakieś słodkie rzeczy, ciasta. Tam widzę, jest pizzeria Ben Yehuda. Tutaj jakiś okulista, tutaj beer and wine, sklep monopolowy. Tam widzę Chinese food, chińskie jedzenie, też koszerne. No i supermarket. Jak to supermarket. Ale wchodzimy, zobaczymy, co tam słychać. Ja muszę naprawdę zrobić zakupy, więc to nie tak, że idziemy tylko oglądać. No i zobaczymy, co tu jest. Melony. Honeydew. Honeydew to się nazywa. Woda. Widzę owoce, ale to chyba nie jest już dla was niespodzianka. Takie rzeczy w Polsce też są, czyli to nie jest nic szczególnego dla koszernych supermarketów. Warzywa. Coś specjalnego, nic specjalnego nie widzę. Tutaj widzę koper, brukselka, tutaj jest mięta. No jak to warzywa, tak? Te po tej stronie owoce.
Customer service, please. Line customer service.
Pewnie chcecie ceny zobaczyć, nie? Ja wiecie, ja to się nie znam na cenach. Jakieś tam, jak będzie coś ciekawszego, to wam pokażę, no, te ceny. Okej, jajka, jajka. Jajka kosztują $1.99 za 12. Za 12, a tutaj, okej, w Stanach jajka mają różne rozmiary. Ja nie wiem, czy tak jest w Polsce. Kiedyś, dawno temu w Polsce tak nie było. Ale w Stanach te jajka kurze mają różne rozmiary i różne ceny, więc średnie, bardzo duże, ogromne. Ale te ogromne to tak naprawdę jak polskie zwykłe jajka, nie? Tutaj 18 jajek za 3.99. Orange juice. Tutaj wchodzimy do sekcji z wędlinami. Wędliny są drogie, nie oszukujmy się. Zobaczcie, 4 parówki. Teraz wam pokażę jakieś parówki. O, tutaj jest Polish sausage. Oczywiście pewnie nawet nie ma związku z polską kiełbasą. Ok, tutaj mamy parówki, więc no zobaczcie. To też polska kiełbasa. Ta akurat mi mówili Polacy, którzy byli u mnie w domu. Mówili, że ta jest naprawdę dobra. Parówki są drogie koszerne. Bo parówki koszerne są robione naprawdę z mięsa, nie z odpadów. Ok, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem parówek kosztuje 10 dolarów. Koszerne parówki są naprawdę dobre, mówię wam, jak będziecie mieli okazję spróbować jakieś koszerne, wiecie, przetwory mięsne, no to parówki, polecam parówki. Napoje tutaj. No sami widzicie, tak. Tortilla. Już widzę, że to jest sklep taki trochę mieszany z rzeczami, które kupuje każdy i z rzeczami, które kupują tylko na przykład chasydzi, nie? No my mamy tam takie trochę większe wymagania, jeśli chodzi o koszerność. Dlatego na przykład już Philadelphia ja nie kupię, bo według nas no to nie jest tam coś, co my jemy, tak? Bo wszystkie produkty mleczne według prawa żydowskiego muszą być halaf Izrael, czyli muszą być krowy dojone przez Żydów albo pod nadzorem Żydów i produkty muszą być robione pod nadzorem Żydów. I to jest napisane na opakowaniu. Jeśli nie jest, no to my tego nie kupujemy, no. Widzicie, Halaf Izrael? Jeśli by było tylko OUD, to wtedy nie kupujemy. To wtedy Litwaki kupują. Chasydzi kupią tylko Halaf Izrael.
Nie zrozumcie mnie źle, to nie tak, że to jest mniej koszerne czy bardziej. Nie, nie, nie. Tu chodzi o pewne tradycje, o pewne ustalenia i tak dalej. Obydwa produkty są w 100% koszerne. Co my tu mamy? Tutaj jest bardzo żydowska sekcja. Czyli wszelkiego rodzaju dipy, tak? Tu mamy z łososia, lox, czyli takie smarowidło z łososia. Tu mamy różne dipy do chala na przykład z cebuli. Dip kosztuje 5.59. Tutaj mamy łosoś wędzony i śledzie, śledzie. W mojej tradycji śledzie jemy bez przerwy. Bardzo chasydzka rzecz. Można kupić ogórki, a nie, to są pomidory. Kiszone pomidory, nieźle. Ogórki kiszone. Tu są jakieś ciasta z serem, czyli milchik, sekcja. Tutaj dalej sekcja mleczna. Tu widzę zupy, widzę trochę żydowskich takich bardzo rzeczy. Squash soup. Mojej żony ulubiona zupa. Zupa z... Poczekajcie, wiem, jak po polsku się to nazywa. Dynia spiżowa chyba. Tak, dynia spiżowa. Mojej żony ulubiona zupa z dyni spiżowej. Tu widzimy matzo balls. 5.99. Czysty rozbój. Bardzo drogo. Kugel z makaronu, kugel z brokułu, kugel jabłkowy, tortellini. No i jogurty, serki i takie inne rzeczy, nie? Tutaj, a jak ktoś pije kawę, to są te, no może sobie kupić. Mleko. Potrzebujemy dużo mleka dzisiaj, więc ja za chwilę będę robił zakupy. Tutaj to już taka alejka kawy, takie w pudełkach, bardzo popularne w świecie żydowskim. Orzeszki, cukierki, suszone owoce. Tutaj napoje. Oczywiście duża sekcja soku z winogron, bo sok z winogron używamy, a niektórzy używają do kidusz, bo sok z winogron to to samo co wino, tylko bez procentów. A na kidusz trzeba użyć wino, no albo sok z winogron, tak?
Tak to wygląda. Bardzo, bardzo żydowskie przekąski. Beasley. Beasley. Różne smaki. Te barbecue, falafel, pizza. To jest taki smażony makaron, wiecie, te Beasley? Mi się wydaje, że to jest po prostu smażony makaron. Inaczej tego nie mogę określić. Taki smażony w głębokim oleju. Tutaj bamba, przysmak wszystkich żydowskich dzieci. To są takie chrupki o smaku orzechów ziemnych. Tu jakieś słodkości. Coś ciekawego widzę? Nie widzę. O, tutaj jest, widzę dużo rzeczy, które ja bym kupił i dużo rzeczy, których bym nie kupił. Z powodu, wiecie, różnych, jakby to nazwać, tak żebyście zrozumieli, o co chodzi. Z powodu różnych certyfikatów koszerności. Jeszcze raz, te produkty są jak najbardziej koszerne, tylko my na przykład wymagamy takiej większego nadzoru przy produkcji, nie? Tutaj jest deli. Deli, czyli różne mięsa można kupić, można kupić różne potrawy i odgrzać w domu. Na razie nie widzę nic bardzo żydowskiego. O, to jest takie bardzo żydowskie. Chociaż może nie do końca, ale te parówki takie w cieście to jest bardzo częste na żydowskich stołach. Tutaj może jakieś sałatki. Tutaj ryż zawijany w liście winogron. Sałatka z fasoli, ona jest słodka. Kartoffelsalat, czyli sałatka z ziemniaków. Tam widzę Izraeli. Hummus salad. Ziemniaki. To jest kuskus. Perłowy taki. Tam są buraki. Tego Amerykanie już by nie zjedli. Bardzo żydowska rzecz. Tutaj są burekas, czyli takie bułeczki nadziewane różnościami. Tu mamy gefilte fish. I tutaj widzę jakieś rybne rzeczy już. Tam jest łosoś wędzony. Sałatka z białej ryby, bardzo lubię. Tam jest sałatka z surimi. Tutaj są śledzie. Łosoś, łosoś, no i sery. Sery. Mamy i sushi, czyli najbardziej popularne żydowskie jedzenie. <laughs> Sushi jest robione tutaj na zamówienie. Widzicie? Stoi pan, który robi sushi. Można zamówić sobie jak w restauracji. Sushi jest naprawdę dobre tutaj.
Dzisiaj w zasadzie w każdym żydowskim supermarkecie, sklepie z jedzeniem macie sushi. Różne mięsa koszerne, oczywiście, że koszerne, tak? No mięso jest cholernie drogie koszerne. Na przykład funt wołowego mięsa 14 dolarów. Bardzo drogo. Koszerne mięso jest drogie, nie ma co się oszukiwać, ale to dlatego, że no w zasadzie wszystko jest robione ręcznie, a w przypadku koszernego mięsa, no i te mięso wymaga też specjalnej obróbki. Jakieś wam jeszcze bym ceny pokazał. No zobaczcie, takie dwie kosteczki lamb. Lamb to jest mała owieczka. Jak ona się nazywa po polsku? No mała owieczka albo mały baranek, tak? Wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, kosztuje 20 dolarów. Dwie takie kosteczki małe. Dwa kawałeczki mięsa, bardzo drogo. Jagnięcina, o jagnięcina. Tutaj no 10 dolarów za taki mały kawałek, a shoulder, to łopatka się nazywa, tak? Po polsku mięso mielone, takie zwykłe wołowe. 14 dolarów za prawie 2 funty, czyli za około kilogram. Mięso jest drogie. Kurczak. Mięso jest drogie i nic na to nie poradzimy. Tu jakieś mrożone rzeczy. Jabcik. Jabcik, czyli polski czulent. Polski czulent nazywa się jabczyk. W niektórych miejscach w Polsce nie jedzono fasoli i czulent był robiony tylko z ziemniaków i z mięsa. Nie jedzono fasoli w czasie szabes, bo w szabes nie ma żałoby. A niektóre fasole reprezentują żałobę, tak? Więc niektórzy nie jedli. No i mamy chala i chleby różne. Jedyne miejsce, gdzie można naprawdę kupić chleb, który smakuje jak polski, to właśnie żydowskie sklepy. Chala. Chala 6 dolarów za jedną. Można kupić też bułki chala i bagels. Jeden bagel 85 centów. I tutaj widzicie, mamy napisane parwe, czyli neutralne. Ani mięso, ani mleko. I pas Izrael znaczy, że było pieczone przez Żydów. Ponieważ pieczywo możemy jeść tylko to, które było pieczone przez Żydów. Tu mamy sekcję z słodkościami. Ciasta, cukierki, bułeczki, muffin. A później się dziwię, że ja taki gruby, nie? Tu też są chala.
Czyli jesteśmy w takiej sekcji piekarnia. To są chleby, no to te takie gąbka chleb. Robione chyba z mąki ziemniaczanej. Tu jakieś rzeczy, no mrożone rzeczy, lody i tak dalej. Tutaj jeszcze widzę, chleby są. I też jakieś wypieki, tak? Na przykład takie ciasto zwykłe, $6.
Can you help with something, sir?
No, I'm good, thank you. Mamy takie czekoladki na prezenty różne. I ciasta. 12,99. Pita, jak ktoś lubi takie jedzenie. I cukierki. Cukierki jak najbardziej koszerne oczywiście. Przeróżne cukierki. Przeszliśmy taki kawałek. Tutaj nic nie ma. Widzicie takie różności. Talerze plastikowe. Tutaj mamy napoje. Też nie chcecie oglądać, to każdy ma. Macie to wszystko w Polsce, w supermarketach. A tutaj jest alejka z napojami, widzę. I z tym, co żydowskie dzieci najbardziej lubią w szabes, czyli małe torebki chrupków różnych. Różne snacks. Przeróżne, przeróżne. Tego zawsze jest dużo w domu, żeby dzieci się miały czym zająć w szabes i nie rozrabiały za bardzo. Tam mamy napoje. Nie widzę żadnych klasycznych żydowskich napoi. To są takie amerykańskie żydowskie napoje. Dr. Brown. Chyba raz w życiu to piłem. Freska jest super popularna w Stanach wśród Żydów. Taka soda freska. A i powiem wam, freska, to może starsi moi widzowie będą wiedzieli, o czym mówię. Kiedyś dawno temu w Polsce był taki napój, który nazywał się Ptyś. Przynajmniej tam, gdzie ja znam okolice Polski, to tam był napój Ptyś w takich dużych butelkach. I ta freska smakuje dokładnie tak samo jak Ptyś. Więc mamy chrupki. Co jeszcze mamy? Tutaj widzę wina. Chcecie zobaczyć wina? To idziemy zobaczyć koszerne wino. Bartenura, bardzo popularne wino. Ale podobno nie najlepsze. Ja to nie wiem, ja się nie znam. Ja to najtańsze piję. Ja to lubię wino z mora. Tutaj widzę wina dla snobów. Zobaczcie. $50 za butelkę. 33, 50, 50. Tutaj $60 za butelkę. Wow. Wina dla snobów. Nie no, oczywiście jak ktoś lubi wino, to oczywiście, no niech kupuje.
Ja tak trochę, wiecie, tak trochę żartuję. Nie bierzcie sobie dosłownie tego, co mówię czasami. Musicie, wiecie, wyluzować i trochę na luzie podchodzić do moich filmów. A no i inne koszerne wina. Dużo koszernych win. Ja się na winach nie znam. O, to jest moje wino. Nie, to nie. Tak, to jest moje wino. Z mora. Tu jest 10,99. Półsłodkie, najlepsze na kidusz. Nikt nie wybrzydza. Czasami jak pokazuję, że tam gdzieś zmora u mnie w domu stoi czy coś, nie? I trafię na jakiegoś snoba żydowskiego, to mi mówi, a co ty z mora pijesz? No piję, piję. Winiarscy snobi są najlepsi. Ach, każdy ponad każdym. Dobra, mamy tutaj też jeszcze trochę wina, widzę. Jakieś wypieki. Powiem wam, że nie widziałem nic takiego super charakterystycznego, co mogę wam pokazać z jakichś mocnych ciekawostek, no. Więc idziemy z powrotem przez piekarnię i zobaczymy, może coś znajdę jeszcze fajnego. Dobra, tu nie ma nic. Lodówki, kurczak. Jeszcze chcecie zobaczyć, ile kurczak kosztuje? To proszę bardzo. Cały kurczak kosztuje 17, 18 dolarów. I ten kurczak waży około 2 kilo, powiedzmy. Tu byliśmy. Tutaj jakaś sekcja z różnościami. Kuskus, rice. Tu coś mamy? Oczywiście. Super popularne w domach żydowskich to są, wiecie, te takie jednorazowe, w jednorazowych kubkach takie zupki chińskie, nie? To jest bardzo popularne. Makarony. No widać, że tu nie ma społeczności chasydzkiej, więc nie ma takich jakichś super charakterystycznych produktów, jakie chasydzi by używali. Tutaj widzę jest matzo balls w proszku. Tutaj mamy śliszkes, śliszkes. Takie małe kluseczki robione z... Trochę jak kopytka, ale to nie to samo. Zupy oczywiście, a chrupki do zupy. Żadne żydowskie dziecko nie dotknie zupy bez tych chrupków. Oczywiście więcej chrupków niż zupy jest.
Tutaj mamy część aptekę. No i oczywiście aluminiowe pojemniki. No bo jak inaczej gotować na szabes i święta. Tutaj widzę, ok, widzę ciekawą sekcję. Może coś znajdziemy, jakąś ciekawostkę, o czym mogę wam opowiedzieć. Takie kuchenne rzeczy, tak? No i może pamiętacie z moich filmów. No to jest fajne. Czyli mięso, parwę i mleko. To są różne fartuchy. Fajne, chyba sobie kupię taki. Łyżki tak samo. Niebieska do mleka, zielona do parwy, czerwona do mięsnych rzeczy. I takich rzeczy jest bardzo dużo różnych. Są naklejki, są strainer, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, to się wkłada do zlewu. Ten do mlecznego, ten do mięsnego. No i jak ktoś ma parwę zlew, to może użyć też. Gąbki. Jak widzicie, wyposażenie kuchni koszernej. Tutaj można sobie kupić taką foremkę silikonową. Jak ktoś chce oszukać na hala, że ładnie sobie ją zaplótł. Tu się wkłada ciasto i się w tym piecze. Idziemy dalej. Sushi, sushi. Tu dżemy. Herbata widzę. Oliwki, ogórki kiszone. Te na przykład ogórki smakują naprawdę jak takie z Polski. Tu mamy jakieś ciastka i tak dalej. No i tyle, no. Można sobie kupić pieczonego kurczaka, jak ktoś chce. I to tyle. Wracamy do sekcji mlecznej. Ja tu gdzieś wózek zostawiłem. Się rozpędziłem w tym pokazywaniu wam co i jak. I to tyle z koszernego supermarketu Szulem Koszer. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem tą wycieczką, ale taki szybki przegląd tego, co w koszernym supermarkecie słychać. Ja tutaj nigdy nie byłem, jestem pierwszy raz, więc też trochę po omacku chodzę. No, ale dajcie znać w komentarzach, czy daję radę, no.
Może was jeszcze zabiorę do jakichś innych supermarketów, takich, gdzie będzie bardziej charakterystyczne, bardziej takie chasydzkie jedzenie. No bo to, co tutaj widzicie, to się nie oszukujmy. W każdym w zasadzie polskim supermarkecie znajdziecie wszystko to, co tutaj widać. Może nie wszystko, ale większość. I to tyle. Teraz już wiesz. Lachaim.